Najpierw z odpadów powstały transparenty i girlandy, a potem młodzież ze szkoły podstawowej nr 4 w Lesznie wyruszyła, by w pochodzie przez Zaborowo promować segregację odpadów. Wszystko to w ramach akcji Aktywne Obywatelskie Leszno, w którą corocznie włącza się Komunalny Związek Gmin Regionu Leszczyńskiego. Tego typu zajęcia są bardzo lubiane przez uczniów.
Zajęcia są bardzo fajne, tutaj były one prowadzone, bardzo mi się one podobały. No i przed chwilą robiłyśmy różne plakaty i nie tylko właśnie z odpadów bio, ze szkła i tak dalej. No i myślę, że to naprawdę program jest po to, aby nas uświadomić po to, że wiadomo, lepiej jest desegregować śmieci, aby oczywiście tych odpadów było mniej. Mieliśmy powiedziane o tym, gdzie te śmieci oczywiście do jakich koszów wrzucać. No i mieliśmy także różne zawody sportowe o śmieciach, między innymi mieliśmy jakby zrobioną taką piłkę z papieru, którą mieliśmy później wrzucaliśmy, mieliśmy papierową gąsienicę i tak dalej. Więc myślę, że ten program był naprawdę bardzo fajny.
Rozpoczęty niedawno rok szkolny oznacza mnóstwo pracy dla inspektorek Komunalnego Związku Gmin Regionu Leszczyńskiego. Zajęcia z edukacji ekologicznej prowadzone są w przedszkolach i szkołach i zawsze dostosowane do poziomu wiedzy i wieku odbiorców.
Staramy się, żeby wszystkie nasze zajęcia były organizowane w taki sposób, żeby i zarówno młodzieży, tak jak dzisiaj, jak i dzieciom, przekazywać tą wiedzę w taki przystępny sposób, żeby to nie była czysta teoria, ale również taka praktyka i forma zabawy.
Komunalny Związek Gmin Regionu Leszczyńskiego przyjmuje zgłoszenia na zajęcia ekologiczne pod numerem telefonu 65 528 65 69 oraz mailowo edukacja@kzgrl.pl. Warsztaty dla przedszkolaków i uczniów z terenu gmin należących do związku są bezpłatne.
Segreguje! Leszno śmieci!